Witajcie w podcaście Zrównoważony rozwój przedsiębiorstw rodzinnych. W poprzednim odcinku przedstawiliśmy Wam orientację przedsiębiorczą oraz opowiedzieliśmy o tym, jak wpływa na długoterminowy sukces przedsiębiorstw rodzinnych, a także na ich zaangażowanie w zrównoważony rozwój. Dzisiaj opowiemy Wam o wynikach badań jakościowych, które stanowiły kontynuację badań ilościowych zaprezentowanych w poprzednich odcinkach. Badania koncentrowały się na pogłębionej analizie stanu zrównoważonego rozwoju polskich przedsiębiorstw rodzinnych, a zostały przeprowadzone między 15 sierpnia a 30 września 2023 roku. Wybraliśmy metodę pogłębionych wywiadów indywidualnych, ponieważ daje ona możliwość dokładnego zrozumienia myśli, emocji i motywacji osób biorących udział w badaniu. Wywiady były prowadzone w formie 1 na 1, co pozwoliło na stworzenie komfortowej atmosfery do rozmowy. W ten sposób mogliśmy uzyskać bardziej szczere i spontaniczne odpowiedzi. Zaprosiliśmy na badania firmy rodzinne z sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Wysłaliśmy 120 zaproszeń drogą mailową, a ostatecznie przeprowadziliśmy 27 wywiadów z właścicielami, menedżerami oraz pracownikami tych podmiotów. Podczas rozmów poruszaliśmy szereg zagadnień związanych ze zrównoważonym rozwojem. Koncentrowaliśmy się na trzech głównych wymiarach: ekonomicznym, społecznym i środowiskowym. Zależało nam na zrozumieniu, jakie konkretne działania podejmują firmy rodzinne w tych obszarach i jakie są ich cele oraz motywacje. Przejdźmy teraz do wyników badań, które dostarczyły nam wielu ciekawych informacji. Na początek przyjrzyjmy się wymiarowi społecznemu.
Wszystkie firmy, które wzięły udział w badaniu, podkreślały znaczenie dbałości o pracowników. Benefity pozapłacowe, takie jak pakiety zdrowotne, karty sportowe czy bony żywnościowe, były często wymieniane jako sposób na zwiększenie motywacji i komfortu pracowników. Co więcej, firmy stawiały na budowanie dobrych relacji z pracownikami oraz tworzenie atmosfery otwartej komunikacji. Ciekawe było to, że w wielu przypadkach granica między relacjami rodzinnymi a zawodowymi była płynna. Niektóre firmy podkreślały, że traktują swoich pracowników jak członków rodziny, nawet jeśli nie byli oni związani więzami krwi. Ten aspekt pokazuje, jak istotna jest wartość relacji międzyludzkich w firmach rodzinnych. Jeśli chodzi o ekonomiczny wymiar zrównoważonego rozwoju, to firmy przykładały ogromną wagę do jakości produktów i usług. Podkreślano, że kluczowe jest utrzymanie wysokich standardów zarówno w kontaktach z klientami, jak i dostawcami. Większość badanych przedsiębiorstw zaznaczała, że terminowość dostaw, rzetelność oraz dokładność w wykonywaniu usług były dla nich priorytetowe. Co więcej, w wielu przypadkach inwestowanie w wysoką jakość było uważane za bardziej opłacalne w dłuższej perspektywie niż oszczędzanie na kosztach. Przechodząc do wymiaru środowiskowego, większość firm podejmowała działania proekologiczne, choć stopień ich zaawansowania różnił się w zależności od przedsiębiorstwa. Najczęściej wymienianymi działaniami były segregacja odpadów, minimalizacja ich produkcji oraz instalacja paneli fotowoltaicznych. Panele słoneczne okazały się popularnym rozwiązaniem nie tylko ze względu na korzyści ekologiczne, ale również finansowe. Firmy widziały w nich sposób na obniżenie kosztów energii. Niektóre przedsiębiorstwa dopiero planowały wdrożenie bardziej zaawansowanych działań ekologicznych, takich jak modernizacja floty pojazdów na hybrydowe lub elektryczne. Inne firmy już realizowały te plany, wprowadzając auta o niższej emisji spalin. Podsumowując, nasze badania wykazały, że firmy rodzinne często mają bardzo zindywidualizowane podejście do zrównoważonego rozwoju. Działania te są głęboko zakorzenione w wartościach rodzinnych i dążeniu do długoterminowego rozwoju firmy. Wiele przedsiębiorstw rodzinnych podkreślało, że wprowadzenie zrównoważonych praktyk jest dla nich naturalnym przedłużeniem troski o przyszłe pokolenia, zarówno w rodzinie, jak i w społeczności lokalnej. Opowiedzieliśmy już o najważniejszych wynikach dotyczących zrównoważonego rozwoju, ale nasze badania jakościowe dostarczyły nam znacznie więcej ciekawych informacji na temat funkcjonowania firm rodzinnych.
Teraz przyjrzymy się pozostałym aspektom, które badaliśmy, takim jak kapitał ludzki, kapitał społeczny, kapitał przeżywalności, bogactwo społeczno-emocjonalne i orientacja przedsiębiorcza. Jednym z obszarów, na które zwróciliśmy uwagę, był kapitał ludzki. Oto co odkryliśmy. Większość firm rodzinnych oceniała motywację swoich pracowników jako wysoką. Respondenci podkreślali, że premie finansowe, pochwały oraz dobra atmosfera pracy odgrywają ważną rolę w utrzymaniu motywacji na odpowiednim poziomie. Przykładem może być system premiowy uzależniony od wyników pracy, co było wspólnym mianownikiem dla wielu firm. Co ciekawe, w wielu przedsiębiorstwach rodzinnych motywacja wynikała również z samego charakteru biznesu. Pracownicy, którzy są członkami rodziny, często czują się naturalnie zaangażowani w sukces firmy, co zmniejsza konieczność stosowania zewnętrznych narzędzi motywacyjnych. Jak jeden z respondentów powiedział, nie muszę motywować mojego syna, on wie, że to firma rodzinna i chce, żeby rozwijała się jak najlepiej. Podnoszenie kwalifikacji pracowników to kolejny ważny temat, który pojawił się w wywiadach. Firmy rodzinne często inwestują w rozwój swoich pracowników poprzez szkolenia zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Respondenci podkreślają, że szkolenia są dostosowane do specyfiki stanowisk i mają na celu podniesienie jakości pracy. Warto zaznaczyć, że w niektórych przedsiębiorstwach rozwój kwalifikacji odbywał się głównie poprzez praktykę i wymianę doświadczeń w zespole. Starsi, bardziej doświadczeni pracownicy często pełnili rolę mentorów, co jest szczególnie widoczne w firmach, gdzie pracowało wiele pokoleń tej samej rodziny. Według naszych badań przedsiębiorstwa rodzinne stosują różnorodne metody, aby wprowadzać innowacje w swoich produktach i usługach. Większość firm koncentruje się na monitorowaniu aktualnych trendów rynkowych, analizowaniu potrzeb klientów oraz obserwowaniu konkurencji. Niektóre firmy podjęły kroki w stronę bardziej zaawansowanych działań badawczo-rozwojowych, angażując się we współpracę z uczelniami wyższymi czy uczestnicząc w targach branżowych. Innym interesującym aspektem, który wynika z naszych badań, jest to, jak firmy rodzinne wspierają kreatywność swoich pracowników. Burze mózgów oraz zebrania są popularnymi metodami, które pomagają stymulować nowe pomysły i generować innowacje. Wiele firm podkreślało również znaczenie otwartości na sugestie klientów, które są ważne dla dopasowania oferty do zmieniających się warunków rynkowych.
Gdy innowacyjność jest priorytetem, firmy wspierają ją poprzez aktywną politykę szkoleniową i rozwijanie umiejętności pracowników. Co jednak ciekawe, nie wszystkie firmy rodzinne stawiają innowacyjność na pierwszym miejscu. Niektóre przedsiębiorstwa przyznały, że utrzymują stały schemat działania, ponieważ obecny model biznesowy działa dobrze i nie widzą potrzeby wprowadzania zmian. Może to wynikać ze specyfiki branży lub bardziej konserwatywnej strategii biznesowej. Kolejnym obszarem naszych badań był kapitał społeczny, który można podzielić na relacyjny, strukturalny i poznawczy. Relacje między członkami rodziny są kluczowe dla sukcesu firm rodzinnych. Większość respondentów oceniała te relacje jako bardzo dobre. Rodziny, które zarządzają firmami, podkreślały znaczenie zaufania i otwartej komunikacji. Dyskusje na temat firmy często odbywają się nie tylko w biurze, ale również w domu, na przykład podczas wspólnych posiłków. Jednocześnie nie obyło się bez konfliktów, zwłaszcza jeśli chodzi o zarządzanie finansami. W niektórych przypadkach pojawiały się różnice pokoleniowe, które wpływały na sposób podejmowania decyzji. Jak zauważył jeden z respondentów, czasami iskrzy, zwłaszcza gdy chodzi o to, na co przeznaczać środki finansowe. Jednak konflikty te zazwyczaj były rozwiązywane poprzez dialog i wspólne ustalanie celów. W ramach strukturalnego wymiaru kapitału społecznego zwróciliśmy uwagę na sposób podejmowania decyzji. Okazało się, że zazwyczaj są podejmowane wspólnie, a otwarta dyskusja między członkami rodziny jest normą. Niektóre firmy praktykowały regularne spotkania zarządu, podczas których omawiano bieżące wyzwania i plany na przyszłość. Z naszych badań wynika również, że firmy rodzinne często mają jasno określone cele biznesowe, które są zrozumiałe i akceptowane przez wszystkich członków rodziny. Wiele z tych przedsiębiorstw działa z długoterminową wizją, skupiając się na stabilności i zrównoważonym rozwoju. Co ciekawe, nie wszystkie firmy miały z góry ustalone plany. Niektóre wolały działać bardziej intuicyjnie, reagując na bieżące potrzeby rynku. Kolejnym obszarem, na który zwróciliśmy uwagę, był kapitał przeżywalności, czyli zdolność firm rodzinnych do radzenia sobie z trudnościami. W większości przypadków firmy rodzinne stawiały czoła różnym kryzysom. Najczęściej badani odnosili się do pandemii COVID-19 oraz wojny w Ukrainie, które miały bezpośredni wpływ na działalność gospodarczą.
Wsparcie ze strony rodziny odgrywało istotną rolę w przezwyciężaniu trudnych sytuacji. W wielu przypadkach członkowie rodziny pomagali w prowadzeniu działalności. Warto jednak zauważyć, że niektóre przedsiębiorstwa przyznały, że pomimo próśb nie otrzymały pomocy od członków rodziny, co wynikało z różnych powodów: braku wiary w sukces firmy, ryzyka związanego z działalnością lub nawet zazdrości ze strony członków rodziny, którzy nie byli zaangażowani w firmę. Czasami badane firmy musiały szukać alternatywnych sposobów radzenia sobie z kryzysem, na przykład dywersyfikując kanały sprzedaży lub przechodząc na sprzedaż online, co pozwoliło dostosować się do nowych warunków. W naszych badaniach szczególną uwagę poświęciliśmy także wartościom społeczno-emocjonalnym firm rodzinnych, które wpływają na ich długoterminowy rozwój. Obejmują one między innymi sposób zarządzania, relacje rodzinne czy proces sukcesji. Wszystkie te elementy kształtują wyjątkową tożsamość firm rodzinnych. W niektórych firmach rodzina miała pełną kontrolę nad biznesem, podejmując wszystkie decyzje dotyczące strategii i kierunku rozwoju firmy. W takich przedsiębiorstwach członkowie rodziny często zajmowali najważniejsze stanowiska, a decyzje podejmowane były kolektywnie. Demokratyczny styl zarządzania sprzyjał długoterminowej stabilności i zwiększał poczucie odpowiedzialności wśród członków rodziny. W innych przypadkach tylko część rodziny była rzeczywiście zaangażowana w prowadzenie firmy. Pozostali członkowie rodziny, którzy nie uczestniczyli w bieżącej działalności, zazwyczaj nie ingerowali w procesy decyzyjne. Niemniej jednak większość respondentów przyznawała, że członkowie rodzin, niezależnie od ich aktywnej roli, byli mocno związani z firmą na poziomie emocjonalnym. W większości przypadków członkowie rodziny silnie utożsamiali się z firmą. Postrzegali ją jako integralną część swojego życia, co przekładało się na większe zaangażowanie w jej rozwój. Jeden z respondentów stwierdził: to nie tylko firma, to nasz chleb, nasze życie. Taka głęboka identyfikacja z przedsiębiorstwem wpływa pozytywnie na budowanie marki oraz zaufania wśród klientów i pracowników, co jest ważne dla długoterminowego sukcesu. Często podkreślano znaczenie bliskich relacji z pracownikami, którzy nie są członkami rodziny. Starano się, aby nikt nie czuł się gorszy przez brak powiązań rodzinnych. Właśnie te relacje pełne zaufania i współpracy przyczyniają się do pozytywnego postrzegania firmy w środowisku zewnętrznym. Respondenci zwracali również uwagę na swoje relacje z lokalną społecznością. Dla wielu przedsiębiorstw rodzinnych istotne jest tworzenie miejsc pracy dla osób z bliskiego otoczenia.
Pracownicy, którzy pozostają w małych miejscowościach, często czują większe przywiązanie do swojego miejsca pracy i są skłonni pracować w firmie przez wiele lat. Ciekawym aspektem, który pojawił się w badaniach, była rola emocji w zarządzaniu firmą. Więzi rodzinne są niezwykle silne, ale w większości przypadków emocje nie wpływały bezpośrednio na prowadzenie biznesu. Właściciele firm przyznawali, że starają się oddzielać kwestie rodzinne od biznesowych, aby nie dopuścić do konfliktów. Ten aspekt staje się jeszcze bardziej istotny w sytuacjach, gdy rodzina przygotowuje się do przekazania biznesu kolejnym pokoleniom. Sukcesja była tematem, który często pojawiał się w rozmowach. Podkreślano, że na tym etapie emocje odgrywają już znacznie większą rolę. Relacja między nestorem, obecnym właścicielem, a sukcesorem, przyszłym właścicielem, jest bardzo ważna dla płynnego przekazania władzy i zapewnienia ciągłości działania firmy. Większość firm miała jasno określone plany sukcesji, co pozwalało im na długoterminowe planowanie i inwestowanie w przyszłość. Co ciekawe, niektóre firmy rozważały również sukcesję zewnętrzną, czyli przekazanie firmy osobom spoza rodziny, jeśli w rodzinie nie było chętnych do przejęcia biznesu. Ostatnim elementem, o jaki pytaliśmy w ramach badań jakościowych, była orientacja przedsiębiorcza, to jest podejście firm do ryzyka, innowacyjności, proaktywności, agresywności konkurencyjnej i autonomii. Firmy rodzinne pod względem podejścia do ryzyka są bardzo zróżnicowane. Z jednej strony istnieją przedsiębiorstwa otwarte na eksperymenty, gotowe do podejmowania nowych wyzwań, firmy, które widzą w ryzyku okazję do rozwoju i szansę na wprowadzenie innowacji. Jednak większość badanych firm rodzinnych preferowała bardziej konserwatywne podejście. Wiele z nich przywiązywało dużą wagę do stabilności i bezpieczeństwa, stosując strategię unikania niepewnych przedsięwzięć. Jak ujęła to jedna z firm: nie podejmujemy ryzykownych kroków, do swoich celów dążymy powoli i sukcesywnie. Takie podejście może wynikać z przekonań zarządzających, którzy preferują trwałość i stabilność, nawet jeśli miałoby to ograniczać potencjalne zyski. Innowacyjność to kolejny element orientacji przedsiębiorczej. Niektóre firmy rodzinne mają na celu stałe wyprzedzanie konkurencji i dążenie do przewagi rynkowej poprzez innowacje. Z kolei inne firmy bardziej cenią sobie sprawdzone modele biznesowe i tradycyjne wartości, przez co wprowadzanie zmian nie jest ich priorytetem. Jak zauważył jeden z właścicieli, jeżeli coś działa, to po co zmieniać? Wynika to z zasobów i profilu przedsiębiorstw. Niektóre z nich preferują utrzymanie stabilności, szczególnie gdy ich produkty i usługi cieszą się zaufaniem klientów.
Wyniki badań wykazały, że dla wielu firm rodzinnych istotna jest proaktywność w identyfikowaniu nowych możliwości na rynku. Niektóre przedsiębiorstwa stale wypatrują nowych szans, rozmawiając z klientami i uważnie obserwują konkurencję. Z drugiej strony w badaniach wzięły udział firmy, które zamiast aktywnie szukać nowych możliwości, skupiały się na swojej obecnej bazie klientów. Takie przedsiębiorstwa przyjmują bardziej statyczne podejście i rzadziej analizują rynek. Konkurencyjna agresywność to wyzwanie dla większości badanych firm rodzinnych, jednak większość z nich uważa, że dobrze sobie z nią radzi. Często wymieniano jakość produktów i doświadczenie jako główne czynniki przewagi. Co więcej, wprowadzanie innowacji bywa dla nich wystarczającą odpowiedzią na działanie konkurencji. Niektóre firmy podkreślały, że rywalizacja nie stanowi dla nich bezpośredniego zagrożenia, ponieważ odpowiadają na specyficzne potrzeby klientów. Autonomia jest jednym z najważniejszych aspektów, które wyróżnia firmy rodzinne. Możliwość podejmowania decyzji bezpośrednio przez właścicieli i kierownictwo daje im przewagę nad wieloma przedsiębiorstwami nierodzinnymi, gdzie do rozstrzygnięć często potrzebne są zgody licznych struktur. Respondenci używali określeń takich jak swoboda, samodzielność i niezależność, co pokazuje, jak bardzo cenią sobie możliwość szybkiego działania i samodzielnego wyznaczania strategii rozwoju. Warto jednak wspomnieć, że niektóre firmy miały ograniczoną autonomię, lecz nie wynikało to ze struktury zarządzania, lecz raczej z konieczności dostosowania się do przepisów, zależności od dostawców czy wymogów środowiskowych. Mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek pozwolił Wam zrozumieć, jak różnorodne i unikalne są firmy rodzinne w Polsce. To przedsiębiorstwa, które łączą tradycyjne wartości z nowoczesnymi praktykami, dbając zarówno o zrównoważony rozwój, jak i relacje międzyludzkie. W dzisiejszym odcinku przedstawiliśmy Wam kilka informacji na temat wyników badań jakościowych, które stanowiły kontynuację badań ilościowych zaprezentowanych w poprzednich odcinkach. Natomiast w kolejnym odcinku opowiemy Wam o efektach konsultacji dotyczących wyników badań ilościowych i jakościowych, które omówiono z przedsiębiorcami oraz reprezentantami instytucji wspierających firmy rodzinne. Tymczasem zapraszamy na naszą stronę internetową biznesirodzina.pl, skąd możecie pobrać pełny raport dotyczący naszych badań nad zrównoważonym rozwojem firm rodzinnych. Zapraszamy też na nasz profil na Facebooku facebook.com/przedsiębiorstwa rodzinne. Dziękujemy za uwagę.